To już ostatnia prosta trzeciego sezonu Mrówkowych Metamorfoz. Przed nami kosmetyka wnętrza, założenie drzwi wewnętrznych, porządki i dekoracja. Wiele wskazuje na to, że wzorem poprzednich sezonów będę miał dla gospodarzy jeszcze kilka niespodzianek. Mam nadzieję, że im się spodobają i jeszcze większą nadzieję, że nasz remont wywoła efekt wow. No bo w końcu po to tu jesteśmy.
I powiedz mi, Adrian, jak Ci się to podoba?
Wiesiek, zrobiliście kawał dobrej roboty, ale wiesz, jak to jest. Z ochami i achami, no to poczekajmy do momentu, aż gospodarze odbiorą od nas klucze, ale obiecuję, przy świadkach, że jak będą napisy końcowe, to zabiorę was na pyszną kolację.
I trzymam Cię za słowo. Na pewno tego nie odpuszczę. Nam zostało jeszcze tak, zamontowanie drzwi, gdzieniegdzie poprawić coś na ścianie. No i wiadomo, za godzinę wpada stolarz, żeby te wszystkie zabudowy ogarnąć.
Te rury paskudne trzeba zasłonić, szafę zrobić, bezpieczniki.
Bezpieczniki, no dokładnie to wszystko. I to zrobione będzie i to tyle.
A w międzyczasie robimy porządki, testując akcesoria marki Karcher, no bo jak to na budowie, syf się zrobił strasznie.
Dokładnie tak, to co, bierzemy się za robotę.
No bierzemy, chodź.
No to chodź.
Nasi fachowcy zakładają skrzydła Moderno marki Voster. Model dostępny jest w 16 kolorach, trzech typach okleiny, w szerokościach od 60 do 100 cm. Drzwi pokryte są folią polipropylenową, odporną na plamy, zarysowania i ścieranie. W przypadku drzwi marki Voster mamy do wyboru kilka rodzajów zamków. Zamek do WC, zamek na kluczyk, taki zastosowaliśmy w garażu. Polecamy z Wieśkiem też taki zastosować do sypialni. <laughs> Wiadomo dlaczego.
<laughs> Wiadomo.
No, ale nie będziemy o tym teraz mówić.
No tak. I mamy też dedykowane ościeżnice, regulowane albo na stałe, zamocowane, w kolorze skrzydła drzwi.
Tak jest. Albo w czarnym macie. I ten czarny mat doskonale nam pasuje do przeszklenia, które mamy w drzwiach i oczywiście do koloru ściany, którą pomalowaliśmy farbą dekoral Clean and Color. No to co, moi drodzy? Zaczynamy od odkurzania, bo trochę tu nakurzyliśmy.
Mordeczko, ale tu nie ma wolnych gniazdek.
Nie nauczył cię Wiesiek, żeby nie wyrywać się do tablicy, kiedy nauczyciel nie pyta?
Wow.
Moi drodzy, oto przed wami bezprzewodowy odkurzacz zasilany bateryjnie do pracy na mokro i na sucho. Karcher WD3 Battery. Największymi zaletami odkurzacza WD3 są mobilność, niezależność od stałego dostępu do sieci, kompaktowe wymiary, niewielki ciężar i wielofunkcyjność.
Odkurzacz został wyposażony w solidny 17-litrowy zbiornik na zanieczyszczenia, a także filtr kartridżowy do wygodnego odkurzania suchych i mokrych zabrudzeń bez konieczności wymiany filtra. Drogi widzu, jeśli myślisz, że odkurzacz WD3 Battery służy wyłącznie do odkurzania, to się grubo mylisz, bo ten odkurzacz posiada również funkcję wydmuchu, dzięki której w mgnieniu oka napompujesz materac albo basen. Mordeczko, uważaj, bo włączam wydmuch! Uhuhu! Chcesz się położyć? Skakuj! Człowiek to się jednak uczy całe życie. Do tej pory, zanim umyłem podłogę, no to odkurzałem. Dlaczego? Żeby brudy się nie poprzyklejały do mopa. No i okazuje się, moi drodzy, że jestem większym boomerem niż się tego spodziewałem, bo oto przed wami mop Karcher FC7, który radzi sobie doskonale z mokrymi i suchymi zabrudzeniami. Udowodnić? Wiesiu, posyp trochę. Patrzcie. Cyk, cyk, cyk. Niczym szef kuchni w Dubaju, solący pysznego, soczystego steka. No i uwaga. Włączamy mopa i patrzcie. Było i nie ma. Można? A nawet trzeba. Umyję już całą podłogę, bo to jest bardzo przyjemne. Kochanie, nie bierz sobie do serca tego, co przed chwilą powiedziałem. To nie będzie tak, że będę teraz codziennie mył podłogę. Dzięki technologii czterech padów bezprzewodowy mop FC7 szybko i bez najmniejszego wysiłku usuwa wszystkie rodzaje zabrudzeń, nawet te najbardziej wymagające. Podczas sprzątania światła LED skutecznie oświetlają wybrane miejsce, tak żeby żaden brud nie umknął Twojej uwadze. Dzięki oddzielnym zbiornikom na czystą i brudną wodę nie ma już potrzeby męczącego korzystania z wiadra.
Adrian wspominał coś o niespodziance. Nasi bohaterowie dostaną dziś myjkę firmy Karcher. Co jest w zestawie? Czyli spryskiwacz, pojemnik z detergentem, pad z mikrofibry. Myjemy ten okna, drzwi, lustra, płytki, wszystko co jest wodoodporne.
Bardzo boję się tej sceny, bo Wiesiek bawi się myjką ciśnieniową bezprzewodową marki Karcher, wyposażoną w akumulator 36 V. No słuchajcie, musimy zrobić jeszcze jedną niespodziankę naszym gospodarzom. Nabrudziliśmy, to teraz trzeba posprzątać.
No taką myjką możemy na przykład umyć samochód, podjazd, brudnego kłada, rower.
A operatora też możemy?
To później, to później, to później.
To później zrobimy.
Jeszcze bardzo ważna rzecz, wiesz, z tym akumulatorem, że nam tutaj wskazuje poziom naładowania i czas pracy.
Poziom naładowania, czas pracy i czas ładowania nam pokazuje. A oprócz tego nasza lanca ma 3 poziomy mocy, w zależności od czyszczonej powierzchni.
Dokładnie tak. Jak mamy wiaderko, to mamy to na słabszą.
Wal. Ja bym na waszym miejscu uciekał!
Nie zdążył.
No, piękny. Kiedy byliśmy z Agatą na zakupach w Mrówce, wydawała się być żywo zainteresowana nowymi garnkami. No i proszę bardzo, marka Galicja uwielbia spełniać życzenia, ale oprócz garnków dała nam coś jeszcze. Mamy otwieracz do słoików, mamy wyciskacz do czosnku, moździerz, szczypce, wagę. No tak naprawdę wszystko, co jest niezbędne w kuchni, moi drodzy. No bo kto powiedział, że święty Mikołaj przychodzi tylko w grudniu? Znaczy on może przychodzi tylko w grudniu, ale marka Galicja przychodzi wtedy, kiedy jest potrzebna.
Mrówkowe metamorfozy to nie tylko prace remontowe, ale również liczne prezenty. Marka Galicja postanowiła wyposażyć naszym bohaterom niemal całą kuchnię. Z taką listą akcesoriów gotowanie stanie się szybsze, prostsze, przyjemniejsze, no i rzecz jasna, smaczniejsze. Kto wie, może przekonamy się o tym na własnych żołądkach.
Jak młody, podoba Ci się? Metamorfoza zakończona. Jako kierownik budowy muszę tutaj pochwalić Mietka, mistrza remontów, no i oczywiście Krzyśka. Tempo, w jakim wykonali pracę, jest bardzo imponujące. W następnym odcinku z Adrianem zdajemy klucze, a teraz póki co zmykamy spać. Co, młody, do góry? No to chodź, szybko. Szybciej!